To Michał. Damy to potem na YouTube, ale teraz patrzmy. Oto Michał, który nic nie mówi. Michał, mów.
Ty już nagrywasz, cześć.
Michał gdzieś idzie, nie wiadomo gdzie. Ciekawa gdzie. Gdzieś się wkurza.
Ten odcinek to będzie śledztwo, musisz mnie śledzić.
Śledztwo. Kogo śledzisz? To ja! Kazałeś.
Cześć.
Coś.
Nie, nie.
Oliver to dzisiaj nasz gość. Oto koniec drugiego odcinka. Dawid.